Z łezką w oku. Kolorowe lata 60. i połowa 70. ubiegłego wieku, epoka dzieci kwiatów, włosów upiętych w koki lub tapirowanych, makijaży à la Kleopatra, spódniczek mini i sabotów, piosenek Filipinek, czerwonych gitar i skaldów. Byłam za młoda, aby docenić to, co mnie wtedy otaczało, o czym teraz wspominam z nutką nostalgii. Ale Młyńska jest ze mną zawsze. Od momentu wyprowadzki czas dzieli się dla mnie na okres z Młyńską i po Młyńskiej. Gdy śnię o dzieciństwie, o domu, zawsze widzę Młyńską. Moi znajomi to ci z Młyńskiej i pozostali. Gdy spotykam kolegów i koleżanki z dawnego sąsiedztwa, mówimy: to my, z naszej ulicy, mimo że termin nasza ulica obejmuje tak naprawdę nie tylko Młyńską, również Bielnikową, Piwną i Strumykową. Ale Młyńska była wśród tych wszystkich ulic dla mnie najważniejsza. To był inny świat. Świat magiczny, choć dość ubogi. Świat zabaw i nieplanowanych spotkań na ulicy. Świat wybryków i gier wymyślanych na poczekaniu. Świat bezpiecznego i beztroskiego dzieciństwa. Każdy z nas ma swoją Młyńską, do której powraca wspomnieniami, bo zdarzyło się tam wiele ważnych chwil, bo żyli tam ludzie, którzy wpłynęli na naszą osobowość i stosunek do otaczającej rzeczywistości. A zatem tytułowa Młyńska to miejsce, gdzie zaczynało się życie każdego z nas.